Witam w prezentacji sześćdziesiątego numeru samochodów wojskowych drugiej wojny światowej od Deagostini. W tym numerze Austin osiem A P Tourer. sześćdziesiątym modelem w kolekcji jest Austin osiem A P Tourer. Model otrzymujemy w gablotce wraz z podstawą. W formie tła mamy zdjęcie. Na odwrocie mamy dane techniczne pojazdu. Model posiada nadwozie typu kabriolet, jest w kolorze ciemnozielonym z jasnozielonym dachem. Ma rozłożony dach. Posiada jedną parę drzwi otwieranych od przodu. Za drzwiami ma okienko. Z przodu ma jedną szybę z połączonymi dwiema wycieraczkami. Jest przystosowany do ruchu prawostronnego. Posiada lusterko tylko po stronie kierowcy. W środku z przodu ma dwa fotele, z tyłu kanapę. Kierownicę. Ma zielone środki kół, trójkątnie wystającą maskę, na jej czubku znaczek, oznaczenie z gwiazdą i liczbami, wystające okrągłe błotniki, na nich oznaczenie, odstający zderzak z tablicą, dwa okrągłe reflektory, światła, podwójną atrapę chłodnicy, z tyłu ma okienko, oznaczenia, tablicę, światła, zaokrąglony zderzak. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy silnika wału napędowego tylnego mostu, zbiornik paliwa, układ wydechowy z tłumikiem, zawieszenie.
Numer sześćdziesiąty. W tym numerze Austin osiem A P Tourer. W środku mamy logo kolekcji, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu z boku. Austin osiem A P Tourer. Mały kabriolet Austin osiem A P Tourer okazał się niezawodnym i ekonomicznym wozem łączności. Kiedy armia brytyjska potrzebowała rozbudować swoją flotę samochodową w związku z wybuchem drugiej wojny światowej, auto Austin siedem Tourer służyło w armii brytyjskiej już w latach trzydziestych dwudziestego wieku. Kilka serii zostało zakupionych przez władze wojskowe, aby pełniły funkcję wozów łączności. Ze względu na dużą niezawodność pojazdy te były produkowane przez siedemnaście lat i na rynku cywilnym cieszyły się ogromnym powodzeniem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku stał się jednak przestarzały i jego miejsce zajął Austin osiem, którego układ napędowy był taki sam jak w ostatniej wersji Austina siedem, nazywanego Big siedem. Produkowanej w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego Austin osiem był oferowany nabywcom w czterech wersjach, które otrzymywały następujące oznaczenia: A R czterodrzwiowy sedan, A R A dwudrzwiowy sedan, A P kabriolet oraz A V lub A V I furgonetka. Kabriolet Austin osiem A P Tourer powstawał w dwóch różnych wariantach przeznaczonych na rynek cywilny. Jedna z dwoma miejscami, druga z czterema. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim z fabryki wyjechało w sumie czterdzieści siedem tysięcy czterdzieści sześć sztuk Austina osiem we wszystkich wersjach. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku po zakończeniu drugiej wojny światowej jego produkcję wznowiono z pewnymi modyfikacjami i utrzymywano do tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Ostatecznie przez wszystkie lata wytworzono łącznie pięćdziesiąt sześć tysięcy sto trzy egzemplarze tego pojazdu. Wojskowy Austin osiem A P Tourer. W kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku armia brytyjska podpisała z Austinem kontrakt na opracowanie prototypu pojazdu do użytku wojskowego. Mały i niezawodny. Mamy zdjęcie informację, że niewielkie rozmiary Austina osiem A P Tourera nie umieszczały jego wartości jako wozu łączności podczas wojny. W służbie od początku wojny. Mamy zdjęcie Austina osiem A P Tourer w brytyjskich siłach zbrojnych we Francji w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Wiele z tych pojazdów było także używanych po przechwyceniu przez armię niemiecką. Kolejny sukces Austina. Mamy zdjęcie informacji, że model osiem wyróżniał się tak dobrą jakością, że z powodzeniem zastąpił swojego poprzednika, czyli niezwykle popularny model siedem. Godny następca. Austin osiem, zaprezentowany podczas berlińskiego salonu samochodowego w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, miał zostać następcą odnoszącego ogromne sukcesy Austina siedem. Zupełnie nowym podwoziem, ulepszonym zawieszeniem i zaktualizowanym nadwoziem był produkowany W wielu wersjach w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim i tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym. Później jego miejsce zajął Austin A trzydzieści, mimo że nie osiągnął takich wyników sprzedażowych jak poprzednik, nazwany Big siedem Austin osiem był niezwykłym samochodem o wielkiej popularności, szczególnie w trudnych latach wojny. Inwestowanie w wojnie. Mamy zdjęcie młodej sprzedawczyni w punkcie oferującym obligacje wojenne i znaczki pocztowe w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Stany Zjednoczone, podobnie jak inne kraje zaangażowane w konflikt zbrojny, stanęły wobec konieczności wykorzystania oszczędności i wpłat obywateli, aby sfinansować przedłużające się działania wojenne. Wilhelm Keitel. Podpis pod kapitulacją. Mamy zdjęcie marszałka Keitla, który podpisuje akt kapitulacji niemieckich sił zbrojnych w Berlinie w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Oddany podwładny. Mamy zdjęcie Wilhelma Keitla, który był najściślej związanym z polityką wojskową współpracownikiem niemieckiego Führera. Kapitulacja Niemiec. dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wojska amerykańskie zetknęły się z oddziałami sowieckimi nad Łabą w okolicach Torgau, a siódmego maja szef sztabu naczelnego dowództwa Wehrmachtu generał Alfred Jodl podpisał w remis akt bezwarunkowej kapitulacji wojsk niemieckich. Stalin uznał jednak, że ceremonia bez udziału przedstawiciela Z S R S jest nieważna, dlatego odbyła się druga. Nazajutrz w Berlinie Wilhelm Keitel podpisał ponownie kapitulację Niemiec przed marszałkiem Georgijem Żukowem, reprezentującym Związek Sowiecki. Podpis ten położył kres drugiej wojnie światowej w Europie. Mamy zdjęcia modelu z jego danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli S D K F Z siedem Polska tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Osoby posiadające prenumeratę premium z dwudziestą piątą przesyłką zawierającą od pięćdziesiątego dziewiątego do sześćdziesiątego pierwszego numeru otrzymały szósty model premium, czyli typ siedemset siedemdziesiąt K CONVERTIBLE.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.